Czym wyróżniają się przedsiębiorczynie w Polsce na tle wszystkich kobiet, które prowadzą biznes, patrząc na cały świat? Niedawno miałam możliwość udziału w spotkaniach właśnie z przedsiębiorczymi kobietami w Waszyngtonie w ramach projektu Go Digital między innymi. Okazuje się, że jest wiele punktów styku bardzo podobnych elementów, czyli obawa o finansowanie, szukanie inwestora, szukanie też grup wsparcia, których mogłabym uzyskać właśnie motywację, inspirację. Ale z mojej perspektywy chyba taką największą różnicą jest to, że Polki nie do końca wierzą w swoje kompetencje i umiejętności. Słynny syndrom oszusta, czyli jeszcze zrobię jeden certyfikat, jeszcze jeden kurs, to wtedy będę mogła powiedzieć o sobie ekspertka. Wydaje mi się, że na tle innych rynków to wygląda zupełnie inaczej. Troszkę więcej odwagi życzyłabym sobie, ale też innym przedsiębiorczym kobietom, żeby uwierzyły bardziej w siebie i w swoje kompetencje. Kobiety motywuje do biznesu przede wszystkim, z mojej perspektywy oczywiście, niezależność finansowa, no i też poczucie, że ja zarządzając własną firmą, mogę zarządzać swoim własnym czasem, czyli nikt nie jest nade mną, ja mogę zarządzać, co z drugiej strony jest też czasami zgubne, bo wtedy angażujemy całą swoją uwagę, czas, przestrzeń, rodzinę, znajomych, poświęcamy na rzeczy biznesu. Wykorzystanie narzędzi cyfrowych przez właścicielki firm to jest właśnie temat, nad którym teraz głównie się pochylamy w ramach naszej kampanii Go Digital i w ogóle całego ruchu, całej kampanii społecznej w Polsce, bo mamy poczucie, że narzędzi jest bardzo dużo, technologia otacza nas każdego dnia, mamy do niej bardzo duży dostęp, ale nie wykorzystujemy. Mam takie poczucie, że gdzieś może wykorzystujemy jakieś 30%, tak patrząc na doświadczenia, na rozmowy z właścicielkami firm. Dużo jest narzędzi. Oczywiście gdzieś z mojej perspektywy do czego ja bym chciała zachęcać, to żeby mądrze zarządzać naszym czasem i mądrze wybierać aplikacje czy narzędzia. Największy błąd, który gdzieś często obserwuję, to jest logowanie się, testowanie bardzo wielu narzędzi, ale wdrażanie bardzo mało <laughs> narzędzi, czyli otaczamy się bardzo dużą ilością aplikacji, ale nie zawsze potrafimy i chcemy z nich skorzystać na końcu dnia.